Nazywam się Kamil Kowalski. Znajdujemy się dzisiaj w moim sadzie w miejscowości Lipie, gmina Błędów. Jesteśmy w kwaterze odmiany Gala. Jest to kwatera 11-letnia, jest to Gala Szniga. Jak widać na załączonym obrazku, no nie jest to najnowszy klon, dlatego mamy sporo mutacji, drzewka z jaśniejszymi i z ciemniejszymi owocami. No i drzewa też już mają swój wiek. Sporo niestety tych drzew jest o słabym rumieńcu. Dlatego mamy często problem ze zbiorem tych owoców i od kilku lat głównie przez to stosujemy tutaj technologię Harvisty. Dzięki zastosowaniu Harvisty jesteśmy w stanie otrzymać lepszy produkt handlowy, lepsze wybarwienie owoców i towar bardziej wyrównany. Dzięki temu jesteśmy w stanie zwiększyć plon handlowy, a wyeliminować jabłka odrzucone na przemysł z powodu braku wybarwienia. Substancja 1-metylocyklopropen zawarta w preparacie Harvista łączy się z receptorami etylenu, przez co jabłka nie wydzielają tak intensywnie etylenu, wolniej dojrzewają, wolniej przejrzewają. Opóźnia to początek okienka zbiorczego o kilka dni, natomiast koniec okienka zbiorczego o około 10-14 dni lub dłużej. Zbiory na tej kwaterze planuję zacząć za około 10 dni, natomiast preparat Harvista planuję zastosować na dniach, czekam na odpowiednie okienko do wykonania tego zabiegu. Jest to trzeci sezon, kiedy stosujemy preparat Harvista. No, widzimy dość duże korzyści ze stosowania tego preparatu akurat na tej kwaterze, ponieważ zdecydowanie poprawia się zarówno wielkość, jak i wybarwienie tych jaśniejszych owoców. Na tej kwaterze również mamy problem z osiągnięciem odpowiedniej wielkości owoców. Tutaj z różnymi problemami się borykamy. Te drzewa nie chcą nam za mocno rosnąć, jest to sad po sadzie, no i ta gala nie wyrasta do takich rozmiarów, jakbyśmy chcieli. A preparat Harvista no, również pomaga nam osiągnąć tutaj trochę większą wielkość tych owoców. Większy procent jest tych owoców grubszych i w plonie handlowym, a mniej odrzucamy na przemysł. Kolejną zaletą, jaką dostrzegamy w stosowaniu preparatu Harvista, jest opóźnienie terminu zbioru w momencie, kiedy mamy kilka różnych kwater do zbioru, a wiadomo, jak to z początku sezonu brakuje ludzi do pracy, to możemy termin zbioru opóźnić, wtedy mamy luźniejszy ten początek zbioru, potem ci ludzie na spokojnie dojadą do zbiorów, nie trzeba się stresować o to. No i u nas w gospodarstwie też mamy i późne śliwy, mamy kwatery loba, mamy galę mast i w tym momencie na początku sezonu zajmujemy się zbiorem tych pozostałych owoców.
A tutaj no, mielibyśmy problem zebrać wszystko na raz, dlatego tą kwaterę gali przeznaczamy na opóźnienie z wykorzystaniem preparatu Harvista i mamy spokojniejsze zbiory, więcej luzu. W naszym gospodarstwie Harvistę stosujemy na gali paskowanej oraz na Goldenie. Stosujemy Harvistę tylko na tych dwóch odmianach, ponieważ no, są to najbardziej cenne odmiany, zazwyczaj najlepiej płatne, no i najdrobniejsze, drobno owocowe, więc opóźnienie zbioru na nich i poprawa wielkości jest dla nas dużym plusem. W tym roku dodatkowo zastanawiam się, czy nie zrobić doświadczenia kawałka na Ligolu, ponieważ Harvista, opóźniając przejrzewanie owoców, może być moim zdaniem fajnym rozwiązaniem na zerwanie Ligola na dwa zbiory. Wiadomo, że gdy zazwyczaj zrywamy Ligola, to ten drugi zbiór jest żółty, tłusty i nie nadaje się na sprzedaż jako jabłko deserowe. Natomiast mam nadzieję, że z wykorzystaniem tego preparatu drugi zbiór może być również fajny jakościowo i może być to strzał w dziesiątkę. Żeby nie mówić o samych superlatywach, też uważam, że nie ma sensu ekonomicznego opryskiwania Harvistą całego sadu, całej powierzchni, no bo jednak nie jest to najtańszy preparat, więc raczej w naszym gospodarstwie myślę, że to jest ogólnie najbardziej rozsądne, aby skupić się na tych najcenniejszych odmianach, na kwaterach, na których są jakieś problemy, tak jak na przykład u nas w kwaterze tej gali, w której się teraz znajdujemy, gdzie jest problem z wybarwieniem i z jednokrotnym zbiorem towaru, żeby był wyrównany, oraz z osiągnięciem odpowiednich handlowych rozmiarów jabłek. No i z mojej perspektywy takimi najcenniejszymi odmianami i najbardziej problematycznymi kwaterami w naszym gospodarstwie jest gala paskowana oraz Golden. A w tym roku również spróbuję opryskać Ligola, tak kawałek na próbę z ciekawostki, czy to się uda. Też myślę, że sezon jest tak zwariowany i tego Ligola jest tak mało w skali kraju, że też może być to opłacalny zabieg. Dawkowanie tego preparatu co roku stosujemy 3 wiaderka na hektar, to jest około 9 litrów. Taka dawka jest zalecana, tam jakieś widełki są, ale co roku tak stosujemy, zawsze było ok. W tamtym roku opóźniliśmy zbiór na tej kwaterze o prawie miesiąc. Była zerwana co prawda na dwa razy. Pierwszy zbiór zebraliśmy owoce ładniejsze, jaśniejsze owoce na tych drzewach z jaśniejszymi owocami oraz owoce drobniejsze zostały i były zebrane około połowy października. Co prawda już ich nie przechowywaliśmy, jędrność była jeszcze ok, ale bałem się przechowywać tych owoców po tak długim przetrzymaniu ich na drzewie, dlatego z tego drugiego zbioru owoce trafiły bezpośrednio do sprzedaży.
Ale w rozmowie z klientem, bo zawsze tam był największy problem na tych jaśniejszych drzewach z kolorem owoców, z wybarwieniem i klient był bardzo zadowolony z wybarwienia. Wstawimy tutaj Państwu zdjęcie tych owoców z drugiego zbioru, żeby Państwo mieli obraz, jak to wyglądało. Aby ograniczyć koszty związane z zabiegiem preparatem Harvista, przystawkę do wykonywania tego zabiegu zakupiliśmy na spółkę na dwa gospodarstwa. Nie ma problemu, współpracuje ona z każdym opryskiwaczem, ze starszymi, z nowszymi, nie ma żadnego problemu, że jakiś opryskiwacz nie będzie pasował. Także ze względów ekonomicznych została zakupiona na spółkę.